Tak, zamknięta świetlica. Polecę tu. <laughs> Nie chodziłam nigdy po tym. Jak wyjdzie, tak wyjdzie, ale muzyka będzie. Można się pobujać. I tak, raz, dwa. Woda się ugotowała. Mówią na mnie Władzia. Jedziemy do mojej wioski. Tam jest pięknie. Jak zostałam sołtysem, to zawsze miałam pomysł, żeby coś zrobić w tej wsi, bo niczego nie było. Nie było nic. A teraz jest wszystko. Nowa świetlica, plac zabaw, wyremontowany kościółek. Nie ma słońca, to człowiek chce słońca, ale jak za dużo go, to też już niedobrze. Chociaż ja lubię takie lato, można się opalać. Tutaj też nie chciałam mieszkać. Jak mi mąż przyprowadził, pokazał to gospodarstwo. Błoto, dojazdu nie było. Droga rozwalona, na połowę gospodarka. Sąsiedzi po boku, na połowę stodoła, dom. Była bardzo wredna sąsiadka. No już wyjechała dawno, sprzedała tu. Zawsze mi wyzywała maciora, jak urodziłam dzieci. A później sama na koniec sobie jeszcze urodziła. Miała dwójkę, a trzeciego urodziła. I tutaj nam zabroniła jeździć, drogę zagrodziła, a my mieliśmy na jej polu drogę dojazdową i musieliśmy tamtędy jeździć. To ona wtedy nie miała jak krowy poić. Sama sobie zaszkodziła, bo krowy tam chodziły po łące i do stawu po wodę. Nie miała jak chodzić. O, tutaj mieliśmy drogę u góry, dojazdową. Było strasznie błoto i nawet konie nie mogły iść, potem ślizgały się. Tutaj jest takie miejsce, że tu wioskowe dzieci przychodzili, się bawili, taka góra wielka, piaskownica, gałęzi pełno było i dzieciaki bujali się. Na piasek skakali, za gałęzie łapali i na piasek skakali. Zabawa ich na to była. Jak zostałam sołtysem, należałam do stowarzyszenia gminnego, ale później pani wójt mówi: dziewczyny, zakładajcie po wioskach stowarzyszenie, to wtedy każda wioska coś będzie robić. No i założyłam stowarzyszenie, miałam 32 osoby. Pani wójt pyta, a skąd tyle? Jak taka mała wieś.
No mówię, nazbierało się. Nawet miałam z Lidzbarka ludzi. Wziąłem się też za remont kościółka, bo dach był zgnity. Nie było odwodnienia, było mokro. Kiedyś to były te lata bardziej deszczowe jak teraz. O, tutaj jest kościółek Świętego Rocha. Chodziłam po wiosce, zbierałam pieniążki. Pielgrzymki chodzą do Stoczka tędy, tutaj tą drogą. I jak otworzyłam pierwszy raz kościół, bo tutaj jest zawsze przystanek, odpoczywają. No i siostra zakonna powiedziała, że ja tu zaczęłam remonty, żeby im pomóc. Z tacy pieniądze mi dała, pozbierała pieniążki, dała. Uzbierałam wtedy 720 zł i odnowiłam figurki. Znam takiego pana, który to tanio zrobił, bo to odnowienie figurek to jest kosztowne, ale zrobił mi za 720 zł. I później co roku, jak pielgrzymka szła na odpust do Stoczka, to ja mówię: dziewczyny, chodźcie przygotować zawsze kawę, herbatę, bo te ludzie zmęczeni z Lidzbarka, to jest parę kilometrów. I ciasto. To miałam sąsiada, on do tej pory piekarnię ma w Bisztynku, zasponsorował mi 100 pączków, upiekłyśmy ciasto, kawę, herbatę. Bardzo się to ludziom spodobało. No i tak później co roku przyjmowałam. Dopóki byłam sołtysem oczywiście. Odnowiliśmy tutaj dach rynny. No, wstawiłam okna nowe. Zrobiliśmy dach, ale to już ile to z 14 lat. Już widzę, że zalany znów, nikt tego nie robi. Nie interesuje się nikt. Posadzkę wyleliśmy. Odwodnienie zrobiliśmy, żeby to wszystko płynęło tam dalej. Tu kiedyś to cmentarz był za Niemców. Drzwi to już zrobili następcy. Ci, co rządzili tak sami. Po mnie. Trzeba tu jeszcze dużo pracy przy tym kościółku. Uzbierałam 12 tysięcy. Proboszcz mi dał 1800, a resztę uzbierałam od pielgrzymów i od mieszkańców. Dawali mi po 100 zł, po 200 zł. Bardzo dużo tu drzew, to też szkodzi, bo wszystko mokrość. Tu się mieści około 30 osób.
Rok temu z zespołem wojskowym Magnolie, tutaj na odpuście, bo odbywają się odpusty, zawsze Świętego Rocha w sierpniu, to tutaj śpiewałyśmy. Ksiądz powiedział, pierwszy raz taki odpust był. Teraz co? Pojedziemy dalej. Wioska była kiedyś ładniejsza, ale 1 września, jak wojna rozpoczęła się, to Ruscy wpadli tutaj, to popalili budynki, szkołę spalili, tam dalej stała szkoła. Dyrektora spalili. Bardzo dużo budynków zniszczonych. No i tory rozebrali. Nie za ładnie. Nie podoba mi się takie coś. Zawsze mój mąż kosił. Jak byłam sołtysem, to jego męczyłam, żeby obkosił wioskę.
Chyba pasa pani nie zapięła.
No nie zapiłem, a już tu zjeżdżamy. Gmina tam drogę drugą robi. O, tutaj jest przystań rowerowa, tu przyjeżdżają ze wszystkich stron świata ludzie. Plac zabaw. No i świetlica. Pół zarastany, niepopielone. A zaśpiewam piosenkę Jezioro, Jezioro. No tak z 2 tygodnie temu mi kolega z Bobrowej przysłał. Ładna piosenka mi się spodobała. Ja się ją szybko nauczyłam. I ją zaśpiewam. Dobra, nie zamykam ją. Chyba że się nie rozładuje akumulator jak otwarte. Zaraz mi akordeon rozwali się, bo się nie zapina. Tak, zamknięta świetlica. Wejście zamknięte. Czemu to tak? Otwiera się tam? Bo to jak to mają dzieci wejść, bawić się? Może ja przez komórkę nie mogłam otworzyć? Nie wiem, co to zrobić. Zobaczy pan. O, otwarte. Nie dałam rady z komórką. Którędy tu się wchodzi? Plac zabaw dziecinny. Oj, mam problem z tym kluczem. Gdzieś go trzeba tu powiesić. Czy ja potrafię ustawić? Tak, to jest. Polecę tu. <laughs> Nie chodziłam nigdy po tym. Tak daleko to ja się nie widzę. Jak wyjdzie, tak wyjdzie, ale muzyka będzie. Obym ja znowu się nie pomyliła. <laughs> Bo to tak jest. Bez próby. Ten huk nie będzie przeszkadzać tych ciągników? Mi się wydaje, że komórka się wyłączyła. Fu, ale nas zakurzą.
Ciężki ten sprzęt. Ale trzeba grać, póki siła jest. Jezioro, jezioro, bystra woda w tobie, na pewno dziewczyno, gadają o tobie, na pewno dziewczyno, gadają o tobie, gadają, gadają, jest temu przyczyna, ja chłopak majętny, tyś biedna dziewczyna, tyś chłopak majętny, ja biedna dziewczyna. Ja biedna dziewczyna, ubogo się noszę, a ciebie, Jasieńku, za męża nie proszę, a ciebie, Jasieńku, za męża nie proszę. Mająteczek zginie, nam minie, uroda i honor przy biednej dziewczynie, uroda i honor przy biednej dziewczynie.
Fu, ale trafiliśmy, sam kurz. A jeszcze patrzyłam na te ciągniki i słowa gubiłam. <laughs> I słowa gubiłam. Ładna? No, bardzo mi się podobała. Od Marka. <laughs> Niech słucha mnie. Też jest muzykantem. Zawsze ją nuci mi. A! Słuchaj, przesłuchać trzeba. No będzie szum tych ciągników. A co tu głosu nie ma? Nie wyszło? Ściszone było. I nic nie będzie słychać. Pomyliłam się w dwóch miejscach. Można się pobujać. A ciebie, Jasieńku, za męża nie proszę. Ciągniki przeszkadzają. I dalej ciągniki. <laughs> Trafiliśmy. Ale dobrze, droga będzie nowa. Może być. <laughs> Toż to nie na występ, na konkurs. <laughs> To jest moja wioska, Sarnowo, gmina Lidzbark Warmiński. Ja tutaj mieszkam już 44 lata. I ta piosenka to jest, patrz, sprawdzałam na internecie, że to jest piosenka z Lubelszczyzny. W Lubelskim śpiewają tą piosenkę. Ale mój kolega mówił, że ten pan, który go uczył grać, starszy pan, i on go nauczył tą piosenkę. Ma bardzo dużo tych starych piosenek. Także jeszcze parę będzie.